Grodno. Piękne, wielonarodowe, europejskie miasto z ciekawą historią i nowoczesną, rozwiniętą infrastrukturą. Korzystna lokalizacja na granicy dwóch dużych związków gospodarczych, wysoki poziom edukacji, umiarkowany klimat i czysta ekologia sprawiają, że to miejsce jest atrakcyjne dla życia i biznesu. Przemysł i rolnictwo są szeroko rozwinięte w Grodnie i regionie. Do roku dwa tysiące dwudziestego w regionie Grodno zostanie uruchomiona elektrownia atomowa. Stabilny poziom potencjału kadrowego regionu jest jakościowo zapewniony przez cztery działające szkoły wyższe. Grodzieński Uniwersytet Państwowy imienia Janki Kupaly, Uniwersytet Medyczny, Uniwersytet Rolniczy oraz Instytut Biznesu i Prawa. Również dwadzieścia sześć szkół kształcenia zawodowego, dwadzieścia osiem szkół specjalistycznych kształcenia średniego. W Grodnie znajduje się filia Parku Technologicznego, Państwowego Centrum Branży I T. Przez grodzieński region przechodzą ważne linie komunikacyjne. Funkcjonuje duże transportowo-logistyczne centrum. Grodzieński region posiada rozwinięty system komunikacji kolejowej z możliwością użycia zachodniego i wschodniego toru kolejowego. Lotnisko Grodno zapewnia loty wewnętrzne i międzynarodowe. Posiada służbę kontroli celnej, granicznej i sanitarnej, również system przechowywania. Bliskość międzynarodowych portów lotniczych i portów morskich uzupełnia atrakcyjny klimat biznesowy regionu. Grodno nazywają kulturalną stolicą Wielkiego Jedwabnego Szlaku. Pozycja geograficzna i rozwinięty system logistyczny otwierają dla regionu perspektywę stania się częścią globalnego projektu ponadnarodowego Jeden pas, jedna droga. Wolna strefa ekonomiczna Grodnoinvest powstała w dwa tysiące drugim roku i jest jedną z najbardziej dynamicznie rozwijających się wolnych stref ekonomicznych na Białorusi. Inwestorzy z trzydziestu pięciu krajów świata są pewni swoich inwestycji, a klienci z ponad pięćdziesięciu krajów docenili wysoką jakość produktów rezydentów Grodnoinvest.
Собственно говоря, история развития э, самого предприятия Конта – это и история э, развития и становления свободной экономической зоны Grodnoinvest. Э, начинали мы и учились вместе, и э, поправляли друг друга. И хочу сказать, что поскольку в администрации свободной экономической зоны работают реальные профессионалы, мы имели очень хорошую поддержку в развитии, в правильности принятия решений стратегических, в подборе персонала, в умении взаимодействовать на внешних рынках.
Preferencje podatkowe i celne zwiększają inwestycyjną atrakcyjność regionu. Zwolnienie z podatku na zysk dostaw eksportowych i między rezydentami. Zwolnienie od opłaty podatku na nieruchomość i opłatę za wynajem działek. Import sprzętu, surowców i materiałów do realizacji projektów inwestycyjnych odbywa się bez opłaty cła i V A T. Obowiązuje zwolnienie z opłaty ceł i podatków przy wywozie gotowych produktów poza granicami Euroazjatyckiej Unii Gospodarczej lub w ramach wolnej strefy celnej dla innego rezydenta. W ramach Unii Celnej Euroazjatyckiej Unii Gospodarczej działa jednolity obszar celny, w granicach którego towary są obracane bez naliczania należności celnych. Ograniczenia ilościowe i środki pozataryfowe nie są stosowane. Warunki te umożliwiają znaczne skrócenie okresu zwrotu kosztów projektów i zwiększenie rentowności produktów.
Pobyt w strefie ekonomicznej pozwolił nam na wybudowanie w sumie trzech fabryk. Pierwszy zakład, który powstał tutaj w Aulsie, wykorzystywał wszystkie ulgi, które daje strefa. Przede wszystkim ma możliwość sprowadzenia kosztownych urządzeń bez cła i podatku. To na początku inwestycji, która w sumie zamknęła się w dziesięciu milionach dolarów, jest dużą zachętą dla inwestorów. Kolejne dwa zakłady to następne dziesięć dwanaście milionów, które również wykorzystywały możliwości sprowadzenia urządzeń do rozpoczęcia produkcji.
Łączna powierzchnia obszaru wolnej strefy ekonomicznej Grodnoinvest obejmuje ponad trzy i pół tysiąca hektarów i składa się z terenów przemysłowo rozwiniętych zlokalizowanych w mieście Grodno i regionie grodzieńskim. Dla realizacji projektów w ramach wolnej strefy ekonomicznej inwestorom oferowane są działki o rozwiniętej infrastrukturze inżynieryjno-transportowej oraz wolne hale produkcyjne na działających w regionie przedsiębiorstwach. Kluczowym kierunkiem wzrostu konkurencyjności wolnej strefy ekonomicznej Grodnoinvest jest rozwój klastrów historycznie rozwiniętych w grodzieńskim regionie branżach przemysłowych. Ta forma współpracy na bazie wiodących przedsiębiorstw w regionie pozwoli rezydentom zmniejszyć koszty produkcji, wprowadzić nowe technologie i wzmocnić pozycję na rynku. Klaster przemysłu lekkiego, klaster przemysłu chemicznego, klaster obróbki drewna, klaster obróbki metali i inżynierii, klaster rolno-przemysłowy, klaster logistyczny.
Klaster turystyczny. Unikalną funkcją administracji Wolnej Strefy Ekonomicznej Grodnoinvest jest zarządzanie projektem pilotażowym w branży turystycznej rozwoju parku Kanał Augustowski. Kanał Augustowski jest znakomitą strukturą hydrotechniczną z dziewiętnastego wieku, jednym z największych kanałów w Europie, kandydatem na listę UNESCO. Dzisiaj Kanał Augustowski jest jednym z najlepszych miejsc do wypoczynku. Położony na granicy sąsiadujących krajów Białorusi, Polski i Litwy, Kanał Augustowski stał się prawdziwym centrum wydarzeń kulturalnych i sportowych, miejscem przyciągania oryginalnych zbiorowości folklorystycznych, muzyków i mistrzów. Przyjemnym dodatkiem dla turystów zagranicznych jest brak reżimu wizowego na terenie Kanału Augustowskiego i miasta Grodno. Atrakcyjne warunki są stworzone również dla rozwoju biznesu. Istotne przywileje podatkowe i celne, działki na budowę hoteli i restauracji, budowę kompleksów sportowo-rekreacyjnych i sanatoryjnych są zapewnione potencjalnym inwestorom w granicach parku turystyczno-rekreacyjnego Kanału Augustowskiego. Profesjonalny zespół administracji Wolnej Strefy Ekonomicznej Grodnoinvest zapewni kompleksowe wsparcie inwestorowi z dowolnego zakątka świata, dając najkrótszą drogę od pomysłu inwestycyjnego do sukcesu biznesowego na Białorusi.
Уважаемые дамы и господа, учитывая наши очень уникальное географическое положение, учитывая наше культурное наследие, учитывая тот промышленный экономический потенциал, которым располагает Гродненский регион, я приглашаю к обсуждению проектов транснациональных, связанных с использованием преимуществ Европейского Союза и Евразийского Союза у нас здесь, в Гродненщине.